Witajcie wszyscy i zapraszam na nowy film, w którym dziś pokażę Wam, jak dodać metodę płatności w sklepie Play. Otwieramy sklep Play i klikamy na nasze zdjęcie profilowe. Następnie wybieramy płatności i subskrypcje, a potem metody płatności. Tutaj pokazują się różne opcje, które mamy do dyspozycji, aby dodać metodę płatności. Możemy dodać kartę debetową lub kredytową, dodać płatność przez rachunek telefoniczny, w moim przypadku Vodafone, albo przez PayPal, PaySafeCard lub użyć kodu, czyli klasycznej karty podarunkowej. Na przykład jeśli chcemy dodać kartę kredytową, klikamy tam, gdzie jest napisane dodaj kartę kredytową lub debetową. Wypełniamy wszystkie dane, numer karty, datę ważności, kod C V V oraz nasz adres. Kiedy wszystko uzupełnimy, klikamy zapisz kartę. I od tego momentu możemy już dokonywać zakupów bez żadnego problemu za pomocą tej metody płatności. Mam nadzieję, że ten film Wam pomógł i do zobaczenia w kolejnym.